Rozdział 53. Walka trzeciej kompanii za skłonem 593. A to była już nie tylko drużyna podporucznika Skwary, ale cały pierwszy pluton trzeciej kompanii pod dowództwem podporucznika Romańskiego. Krzyż Walecznych za Tobruk. Pluton Romańskiego, idący jako czołowy trzeciej kompanii tuż za plutonami kompanii Woźniaka i Skwary, już trafił na ogień zaporowy niemiecki. Ale przesadził go szybko. Idący za nim pluton trzeci tejże kompanii zapłacił sowicie za przejście. Padli dowódca plutonu, plutonowy Malinowski, Virtuti i Krzyż Walecznych za Tobruk, podchorąży Tyławski, kapral Szkubacz, strzelec Demidowicz, ranny również został zastępca dowódcy plutonu, kapral Kwiatkowski i wielu strzelców. To oni teraz, skrwawieni, przyszli z pomocą prawoskrzydłowej drużynie podporucznika Skwary, która na mgnienie oka przed nimi zbiegła, to hełmy tej pomieszanej grupy zobaczył stojący na skale jak anioł zemsty i rozkładający jednego Niemca po drugim Skwara. Pięknie szli ci skrwawieni żołnierze podporucznika Romańskiego. Dwie drużyny rozwinęły się o 100 metrów w prawo od szczytu, już ku Albanetcie. Najbardziej wysunięta drużyna kaprala Krzysiaka. Za nimi idzie ciężka grupa wsparcia. Wloką miotacz ognia podchorążego Tereszczuka, Piat moździerz piechoty. Grupa wsparcia przystaje, nadążyć nie może. Ci mniej objuczeni prą do przodu, wpadają na Niemców, którzy właśnie wyłazili ze schronów, przechowujących ich w czasie nawały, by wbiec na bojowe posterunki na 593. Biegnącemu w przodzie kapralowi Żurawskiemu, sklepikarzowi spod letniskowej miejscowości Cisna pod Leskiem, wyskakują spod nóg niemal jak zające z bruzdy dwaj Niemcy. Żurawski rozdziela między nich dwa strzały, biegnie dalej. Nie wchodź do groty! Woła kolega, bo w grocie błysło światło i ukazało galon dystynkcji niemieckiej. Grota strzela z karabinu piechoty i rzuca dwa granaty. Strzelec Giwończuk rewanżuje się grocie, rzucając w nią też dwa granaty.
Defilując wzdłuż strzelających grot, wpadają na koncertinę. Zwoje kolczastego drutu luźno rzucone. Słychać jęk strzelca Dąbkowskiego, który zbiegł z armii niemieckiej. To wybuchła pułapka umieszczona w koncertinie. Szpandał spod grot rani podchorążego Libermana. Szpandał zarzucony granatami milknie. I z przeciwnej strony, gdzie posuwa się drużyna Krzysiaka, idzie ogień. Zwalczając go, drużyna plutonowego Adamusa niszczy gniazdo niemieckiego CKM-u, wybijając 4 ludzi obsługi. Drużyna Krzysiaka straciła 2 na pułapkach, a teraz traci 3. Został Krzysiak i celowniczy. Okopawszy się, trwają całą noc. O pewnej godzinie słyszą na prawo z głowy węża polskie głosy. To pierwszy baon ciągnie. Ale wiemy, co stało się z plutonem podporucznika Sroczyńskiego. Opiszemy to w rozdziale 86. Krzysiak pomocy nie dostał. Do dnia samego pilnował ich jakiś skurwiel podciągający się ze szpandałem łożyskiem do ich składaka. Ustrzelić go trudno, bo kiedy się podczołgają, rzuca granatami. A oni granaty wyekspensowali w fazie początkowej na walkę z grotami. O godzinie 9 kapral zostaje ranny w czoło, a celowniczy w głowę. Ranny przedtem trzykrotnie nie mówił o tym i trwał. I dopiero wówczas ta resztka drużyny się wycofała. Prażony z grot, które ugryźć trudno, woła pluton Romańskiego na ciężką grupę wsparcia, ale ciężka grupa wsparcia uplątana w koncertinie i wybita przez ogień artylerii i strzelców wyborowych. Jej dowódcy, już raz rannemu plutonowemu Grabarczykowi, eksploduje na hełmie pocisk garłacza. Przypisek po bitwie. Grabarczyk przez 2 tygodnie nie mógł odzyskać mowy i w kilka miesięcy potem jeszcze zacinał się. Jego ogniomistrz, podchorąży Tereszczuk, pada z potrzaskaną nogą. Znów przypisek o Tereszczuku, który pozostał na pobojowisku i 7 dni był nieopatrzony i nienapojony i jeszcze trzykrotnie ranny. Patrz w rozdziale 87. Zabijany na raty. Wtedy pluton Romańskiego idzie dalej. Niech podążający za nim drugi pluton trzeciej kompanii czyści te groty. A drugi pluton prowadzi podporucznik Siemek. Krzyż Walecznych za Tobruk. Tymczasem miał żyć jeszcze parę godzin. Pluton jego istotnie powyczyszczał z Niemców groty i odesłał 17 jeńców w dół. Siedzieli tam jeszcze w znaczny czas potem przy schronie dowódcy Baonu z rękoma na szyjach.